Odcinek czwarty. Gdy opadł pierwszy szok po ewakuacji, a świat zaczął patrzeć na Związek Radziecki z mieszaniną przerażenia i oskarżycielskiego gniewu, wokół elektrowni rozpoczęła się największa operacja inżynieryjno-wojskowa w czasach pokoju. Strefa wykluczenia, zwana potocznie zoną, zamieniła się w gigantyczny obóz wojskowy, w którym obowiązywały prawa wojenne, choć wróg był niewidzialny. Ściągnięto tu blisko sześćset tysięcy ludzi, rezerwistów, żołnierzy służby zasadniczej, specjalistów, górników i kierowców. Nazywano ich likwidatorami. Nie byli to ochotnicy w zachodnim rozumieniu tego słowa. Byli to ludzie, którzy otrzymali wezwanie z komendy uzupełnień i musieli jechać, bo ojczyzna wzywała. Przybywali do obozów namiotowych rozstawionych na polach, gdzie wydawano im proste mundury, często nieadekwatne do zagrożenia, i maski przeciwpyłowe typu świński ryj, które po godzinie noszenia parzyły twarz. Atmosfera w tych obozach była dziwaczna, mieszanina fatalizmu, patriotycznego uniesienia i czarnego humoru. Pito wódkę skrzynkami, wierząc w ludowy mit, że alkohol wypłukuje radionuklidy, choć lekarze bezradnie rozkładali ręce. Każdy dzień zaczynał się od apelu i przydziału zadań. Mycie asfaltu, wycinanie lasu, zakopywanie wiosek. Wszystko to w cieniu dymiącego reaktora, który górował nad horyzontem jak mroczne bóstwo żądające kolejnych ofiar. Jednym z najtrudniejszych zadań, które wymagało nadludzkiej siły i odwagi, było zabezpieczenie fundamentów reaktora. Naukowcy obawiali się, że stopiony rdzeń przepali betonową płytę denną i dostanie się do wód gruntowych, co skaziłoby Dniepr i Morze Czarne, zatruwając wodę dla milionów ludzi. Aby temu zapobiec, postanowiono wybudować pod reaktorem wymiennik ciepła, gigantyczną betonową płytę chłodzoną ciekłym azotem. Do wykonania podkopu wezwano górników z Tuły i Donbasu. Byli to twardzi mężczyźni, przyzwyczajeni do ciężkiej pracy, ale warunki, jakie zastali w Czarnobylu, przerastały wszystko, co znali. Musieli wykopać tunel o długości stu pięćdziesięciu metrów pod zniszczonym blokiem, pracując w temperaturze dochodzącej do pięćdziesięciu stopni Celsjusza, bez wentylacji, gdyż ta mogłaby zasać radioaktywny pył do wnętrza tunelu. Górnicy pracowali na zmiany, kopiąc łopatami i kilofami, ponieważ ciężki sprzęt nie mieścił się w wąskim wyrobisku. Byli świadomi, że kopią tuż pod roztopionym sercem reaktora, ale ich pragmatyzm i poczucie obowiązku były silniejsze od strachu.
Warunki w tunelu były piekielne. Wysoka temperatura i brak powietrza sprawiały, że ochronna odzież stawała się nie do zniesienia. Górnicy szybko zrzucali maski, a potem ubrania, pracując często w samej bieliźnie lub nago, co stało się jednym z najbardziej surrealistycznych obrazów tej katastrofy. Ich ciała pokrywał radioaktywny pył zmieszany z potem i błotem. Nie mieli dozymetrów, bo te, które im wydano, psuły się od wilgoci lub uderzeń, albo co bardziej prawdopodobne władze nie chciały, by znali prawdę o dawkach, jakie przyjmują. Wdychali izotopy, które osiadały w ich płucach na zawsze. Legasów, odwiedzając ich, próbował przekonać do noszenia masek, ale jeden z brygadzistów po prostu poklepał go po ramieniu, mówiąc: profesorze, tu się nie da oddychać. My tu robimy swoją robotę, wy róbcie swoją na górze. Ostatecznie, system chłodzenia ciekłym azotem nigdy nie został uruchomiony, gdyż rdzeń zastygł wcześniej, niż przewidywano. Wysiłek górników, opłacony zdrowiem i skróconym życiem setek z nich, okazał się z technicznego punktu widzenia zbędny, choć wtedy wydawał się jedynym ratunkiem. Była to tragedia wpisana w logikę walki z nieznanym żywiołem. Kluczowym etapem likwidacji było oczyszczenie dachu elektrowni, aby można było zbudować nad nią sarkofag. Dach sąsiadujący z wyrwą po wybuchu, podzielony na strefy M, Masza, K, Katie i Nina, był zasłany gruzem o najwyższej aktywności promieniotwórczej. Leżały tam kawałki grafitu, pręty paliwowe i fragmenty konstrukcji, które świeciły z mocą tysięcy rentgenów na godzinę. Początkowo planowano użyć robotów. Związek Radziecki, szczycący się swoim programem kosmicznym, wysłał na dach łaziki księżycowe, zmodyfikowane do pracy w warunkach skażenia. Jednak radziecka elektronika, oparta na półprzewodnikach, zawodziła niemal natychmiast. Promieniowanie gamma działało na układy scalone jak kula karabinowa, smażąc obwody i zamieniając zaawansowane maszyny w bezużyteczny złom. Roboty kręciły się w kółko, spadały z dachu lub zastygały w bezruchu, jak martwe owady. Operatorzy w bezpiecznych bunkrach kleli, patrząc na śnieżące monitory, na których obraz zanikał w morzu statycznych zakłóceń wywoływanych przez rozpad atomów. W akcie desperacji zwrócono się o pomoc do Zachodu. Niemcy przysłali zaawansowanego robota policyjnego, którego w żonie nazwano Jokerem. Był to cud techniki, żółty, zwinny, wyglądający jak zabawka na gąsienicach. Jednak władze radzieckie, wciąż tkwiące w oparach propagandy i kłamstwa, zataiły przed niemieckim producentem prawdziwy poziom promieniowania na dachu.
Płyta podano oficjalnie dwa tysiące rentgenów, podczas gdy w rzeczywistości, w niektórych miejscach, dochodziło ono do dwunastu tysięcy rentgenów. Gdy Joker zjechał na dach, przejechał zaledwie kilka metrów. Jego elektronika usmażyła się natychmiast. Maszyna stanęła, a jej chwytak opadł bezwładnie na kawałek grafitu, którego miała podnieść. Ten moment był punktem zwrotnym. Generałowie i naukowcy zrozumieli, że żadna maszyna stworzona przez człowieka nie przetrwa w tym środowisku. Pozostała tylko jedna maszyna, która mogła działać, mimo uszkodzeń biologicznych, wystarczająco długo, by wykonać zadanie – człowiek. Tak narodziła się koncepcja biorobotów. Decyzja o użyciu ludzi do ręcznego oczyszczania dachu była jedną z najbardziej kontrowersyjnych i brutalnych w historii nowożytnej. Generał Nikołaj Tarakanow, dowodzący operacją, stanął przed żołnierzami i powiedział im prawdę, a przynajmniej tyle prawdy, ile mógł. Towarzysze, musimy to zrobić. Nikt inny tego nie zrobi. Potrzebowano trzech tysięcy ludzi, by oczyścić dach, na którym przebywanie dłużej niż kilkadziesiąt sekund oznaczało śmierć lub kalectwo. Żołnierze, ubrani w ołowiane fartuchy, z płytami ołowiu przytroczonymi do pleców, klatki piersiowej i krocza, co nazywali koszami na jajka, wyglądali jak średniowieczni rycerze szykujący się do bitwy z smokiem. Ich hełmy były wzmocnione metalem, a na buty zakładali grube podeszwy, by chronić stopy przed promieniowaniem beta. Atmosfera w pomieszczeniu przygotowawczym była gęsta od dymu papierosowego i strachu. Czekali na sygnał syreny, który oznaczał początek ich zmiany. Zmiany, która miała trwać od czterdziestu do dziewięćdziesięciu sekund. System był prosty i okrutny. Grupa ośmiu żołnierzy wybiegała na dach na dźwięk syreny. Mieli do przebiegnięcia kilkanaście metrów do sterty gruzu. Każdy z nich brał łopatę, nabierał kawałek grafitu lub paliwa, biegł do krawędzi dachu i zrzucał go w dół, do wnętrza zniszczonego reaktora. Potem musieli natychmiast wracać. Na monitorach w bunkrze oficerowie liczyli sekundy. Raz, dwa, rzucaj, uciekaj. Jeśli łopata była zbyt ciężka, nie wolno było się zatrzymywać. Jeśli kawałek gruzu upadł, nie było czasu, by go podnosić. Każda sekunda wahania kosztowała lata życia. Żołnierze, nazywani biorobotami, byli jednorazowego użytku w tym konkretnym zadaniu. Po jednym wyjściu na dach otrzymywali maksymalną dopuszczalną dawkę, często zaniżaną w papierach, i byli odsyłani do domu z dyplomem i premią w wysokości stu rubli. To była cena, jaką państwo płaciło za ich zdrowie.
Dla żołnierza, który wybiegał na dach, świat zmieniał się w surrealistyczny koszmar. Pierwszą rzeczą, która uderzała, nie był widok, ale dźwięk, potworny szum wiatru i warkot pracujących w oddali maszyn, zmieszany z własnym, przyspieszonym biciem serca. Obraz często był zniekształcony. Promieniowanie wpływało na nerw wzrokowy, powodując błyski w oczach. Na dachu panował szary mrok, nawet w słoneczny dzień, jakby samo powietrze było chore. Patrząc w dół, do wnętrza reaktora, widzieli chaos poskręcanego metalu i dymu. Ale najgorsze było poczucie fizycznej obecności promieniowania. Opisywali to jako ołowianą kurtynę, która przechodziła przez ciało, wywołując natychmiastowy metaliczny posmak na języku i uczucie mrowienia na skórze, jakby tysiące mrówek biegały pod mundurem. Strach był paraliżujący, ale adrenalina i krzyk dowódcy przez radio zmuszały nogi do ruchu. Najbardziej dramatyczne były momenty, gdy technika zawodziła człowieka. Zdarzało się, że żołnierz potknął się o kabel lub gruz. Upadek na tym dachu był jak upadek w ogień. Kontakt twarzy czy rąk z powierzchnią dachu, pokrytą pyłem jądrowym, oznaczał miejscowe oparzenia radiacyjne, które nigdy się nie goiły. Koledzy nie mogli pomóc upadłemu, każdy miał swoje zadanie i swój limit czasu. Musieli biec dalej. Jeden z żołnierzy wspominał, jak próbował podnieść kawałek grafitu, który ważył więcej, niż się spodziewał. Upuścił go. Dowódca krzyczał w słuchawkach. Zostaw to! Wracaj! Ale żołnierz, w amoku walki i poczuciu obowiązku, schylił się, podniósł śmiercionośny ładunek gołymi rękami, rękawice pękły i wyrzucił go. Za ten akt bohaterstwa zapłacił amputacją dłoni kilka miesięcy później. To były sekundy, które decydowały o reszcie życia. Po powrocie z dachu żołnierze byli natychmiast rozbierani i myci pod silnym strumieniem wody. Często jednak dozymetry wciąż piszczały przy ich ciałach. Promieniowanie wniknęło w pory skóry. Byli wyczerpani, wymiotowali, leciała im krew z nosa. Ale czuli też dziwną euforię, przeżyli. Wykonali zadanie. Dostawali dyplom z podziękowaniem od rządu radzieckiego i byli pakowani do pociągów powrotnych. Wielu z nich nie wiedziało, że wrogowie, których pokonali Stront, Ces, Pluton wracają z nimi do domu, ukryci w ich kościach i tarczycach. Oficjalne statystyki milczały o ich losie. Dla systemu byli tylko zasobem ludzkim, cyframi w raporcie o postępach prac. Dla ich rodzin byli bohaterami, którzy wrócili zmienieni, milczący, często chorujący na tajemnicze dolegliwości, których lekarze w rejonowych przychodniach bali się diagnozować jako chorobę popromienną.
Równolegle z czyszczeniem dachu trwała budowa sarkofagu, obiektu ukrycie. Była to konstrukcja bezprecedensowa, budowana w warunkach, których nie przewidywały żadne normy budowlane. Gigantyczne stalowe dźwignice Demag i Liebherr, sprowadzone z zachodu, ustawiały sześćdziesięciotonowe elementy konstrukcyjne, sterowane przez operatorów siedzących w ołowianych kabinach setki metrów dalej. Nie można było spawać elementów bezpośrednio nad reaktorem, więc wszystko musiało być spasowane na styk, opierając się na grawitacji. Inżynierowie projektowali konstrukcję na bieżąco, w barakach, rysując plany ołówkiem na brudnym papierze, podczas gdy za oknem szalał atom. Każda belka, każda rura, która miała podtrzymywać dach nad ruinami, była montowana zdalnie, a w miejscach, gdzie maszyny nie dawały rady, wchodzili spawacze ochotnicy, wykonując złote spoiny spoi, które kosztowały ich zdrowie, ale trzymały konstrukcję w całości. drugiego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, na krótko przed zakończeniem prac, wydarzyła się kolejna tragedia, która wstrząsnęła załogą. Śmigłowiec Mi osiem, biorący udział w operacji rozpylania kleju wiążącego pył nad reaktorem, zahaczył łopatami wirnika o linę dźwigu budowlanego. Wszystko to działo się na oczach kamer ekipy filmowej, która dokumentowała postępy prac. Maszyna straciła sterowność i runęła pionowo w dół, rozbijając się tuż obok sarkofagu. Czteroosobowa załoga pod dowództwem kapitana Worobiewa zginęła na miejscu. Ten wypadek był bolesnym przypomnieniem, że Czarnobyl wciąż zbiera żniwo, że nawet gdy wydaje się, iż sytuacja jest opanowana, śmierć czai się w każdym błędzie, w każdym podmuchu wiatru, w każdym zmęczonym spojrzeniu pilota. Wrak śmigłowca usunięto, ale pamięć o tym zdarzeniu stała się kolejną ciemną kartą w historii likwidacji. Mimo ofiar i nieludzkiego wysiłku, w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku sarkofag został ukończony. Było to monstrum ze stali i betonu, brzydkie, kanciaste, ale spełniające swoją funkcję, zamknęło bestię w klatce. Na szczycie komina wentylacyjnego, górującego nad nowym dachem, trójka odważnych likwidatorów zatknęła czerwoną flagę Z S R R. Ten gest, nawiązujący do zdobycia Reichstagu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, miał symbolizować zwycięstwo człowieka nad atomem. Ale było to pyrrusowe zwycięstwo. Flaga łopotała na wietrze, nasiąkając promieniowaniem, aż po kilku tygodniach rozpadła się w pył, zniszczona przez te same siły, które zniszczyły reaktor. Sarkofag, zaprojektowany na trzydzieści lat, był nieszczelny. Miał tysiące metrów kwadratowych szpar, przez które wciąż wydobywał się radioaktywny pył, a do środka wpadał deszcz, tworząc radioaktywną zupę w piwnicach. Był to jednak pomnik ludzkiej determinacji, zbudowany na grobie technicznej pychy.
Wraz z zamknięciem sarkofagu, pierwsza, heroiczna faza walki z Czarnobylem dobiegła końca. Zona zaczęła pustoszeć. Żołnierze wracali do domów, naukowcy do instytutów, a sprzęt, tysiące ciężarówek, czołgów, śmigłowców został porzucony na gigantycznych cmentarzyskach maszyn, takich jak rassochy. Stojące w rzędach rdzewiejące pojazdy, zbyt skażone, by je kiedykolwiek użyć, wyglądały jak armia duchów. Prypeć, otoczona drutem kolczastym, zapadła w wieczny sen. W oknach bloków hulał wiatr. Przyroda powoli zaczynała odzyskiwać betonową dżunglę. Wilki i dziki wchodziły na opuszczone place zabaw. Dla świata sprawa wydawała się zamknięta, ale dla milionów ludzi żyjących na skażonych terenach Ukrainy, Białorusi i Rosji, koszmar dopiero ewoluował w przewlekłą, cichą tragedię chorób, biedy i zapomnienia. Czarnobyl przestał być palącym newsem, a stał się mrocznym dziedzictwem. Likwidatorzy, rozrzuceni po całym Związku Radzieckim, zaczęli umierać. Nie na polach bitew, ale w szpitalnych łóżkach, na zawały serca w wieku czterdziestu lat, na rzadkie nowotwory krwi. Walczyli z biurokracją o renty, o uznanie ich statusu, często słysząc od urzędników: myśmy was tam nie wysyłali. Ich poświęcenie pozwoliło Europie spać spokojnie, ale cena, jaką zapłacili, była przemilczana. W cieniu sarkofagu, wewnątrz zrujnowanej sterowni, czas się zatrzymał. Zegary wciąż wskazywały pierwszą dwadzieścia trzy. Historia zatoczyła koło, zostawiając nas z pytaniem nie o technologię, ale o naturę kłamstwa i prawdę, która jak promieniowanie zawsze znajdzie drogę, by wypłynąć na powierzchnię.
To już koniec tej przygody, ale moja wyobraźnia nie lubi próżni. Jedne drzwi się zamykają, by mogły otworzyć się kolejne. Nowa historia już kiełkuje i niedługo pojawi się na kanale. Dziękuję, że byłeś tu do samego końca. Jeśli nie chcesz przegapić nowej podróży, zostaj ze mną na dłużej i zasubskrybuj kanał. Do usłyszenia wkrótce.